Tą recenzję zacznijmy troszeczkę inaczej. Zastanówmy się, co ma wspólnego suszarka do włosów. Zresztą to jest jakaś stara, którą sam zresztą naprawiałem. Tak, czasem potrafię naprawić coś sam. I gniazdko smart. No właśnie. Wiecie już co? Zastanówcie się. Jeżeli nie wiecie, przez 5 sekund. Na pewno zdarzyło Wam się coś takiego, że wychodzicie z domu ze swoją dziewczyną, swoją żoną, albo cudzą, albo kochanką. No to taki żart. I nagle słyszycie: kurde, nie wiem, czy wyłączyłam prostownicę, nie wiem, czy wyłączyłem żelazko, nie wiem, czy wyłączyłem z gniazdka suszarkę. Okej, no może suszarkę nie, bo ona jest głośna. No ja niestety nie posiadam prostownicy, ale znowu żelazko tak. No i właśnie, dlatego takie urządzenie zagościło u mnie w domu, bo według mnie jest to najlepsza rzecz do tego, aby mieszkając z kimś lub nawet samemu mieć święty spokój, bo czasem wyjeżdżając do pracy podczas szybkiego zbierania się do roboty na przykład, czy jakiegoś wyjazdu, czasem tracimy głowę, czasem tracimy umysł, no i właśnie dzięki temu urządzeniu ten problem zniknie. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to ja nazywam się Adrian i witaj na kanale. A przed nami recenzja gniazdka Smart, czyli Smart Plug od firmy Omajin by netatmo. A więc zaczynamy! Hej, zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Gniazdko marki Omajin by netatmo to bardzo prosty, lecz inteligentny sposób na kontrolę urządzeń w domu. Integruje się oczywiście z Google Assistant i Amazon Alexa, a jego cena w Polsce oscyluje w granicach między 80 a 120 zł za ten egzemplarz. Jeżeli chodzi o budowę i specyfikację techniczną, no bo tak, to jest bardzo ważne, bo podłączamy to do prądu, a więc 16 A i moc aż 3680 W. Świetnie sprawdza się zarówno z lampami, jak i mocniejszymi sprzętami typu ekspresy do kawy, małe jakieś grzałki, suszarki, prostownice, wiecie, o co mi chodzi. Łączy się poprzez Wi-Fi 2,4 GHz oraz Bluetooth, co umożliwia działanie nawet przy braku połączenia Wi-Fi. No tak, tylko że będąc poza domem, wiadomo, da się to oczywiście obejść, ale to już nie będzie takie proste. Oprogramowanie i funkcje aplikacji. Aplikacja Omajin by netatmo dostępna jest oczywiście na wszystkie platformy dostępne, czyli iOS i Android, która pozwala zdalnie włączyć i wyłączyć urządzenie.
To jest najważniejsze. Monitorować zużycie energii w czasie rzeczywistym, tworzyć harmonogramy, timery, na przykład włącz, wyłącz o konkretnej porze.
Przechodzimy do aplikacji omajin, dodajemy dodaj urządzenie, wykrywam urządzenie. Zobaczcie, z automatu aplikacja wykryła gniazdko, jest dodawanie, włącz pozwolenie na ustaw teraz, możemy oczywiście pozwól raz, wpisujemy hasło. Po wpisaniu hasła klikamy dodaj i w tym momencie dzieją się cuda, ponieważ aplikacja łączy się z naszym gniazdkiem, który będziemy wykorzystywać właśnie do mierzenia między innymi natężenia prądu, do mierzenia. No i patrzcie. Ok, więc teraz gniazdko zostało dodane. Klikamy zakończ. Zobaczcie, jakie ładne mamy tutaj grafikę. Możemy klikać. Działa to naprawdę bardzo szybko. Poniżej mamy regulator czasowy, czyli tak jak mówiłem, możemy dodawać różnego rodzaju harmonogramy. Oprócz tego mamy tutaj elektryczne, czyli możemy sprawdzać na bieżąco daną rzecz, która jest tutaj podłączona, ile pobiera prądu. Status LED, wskaźnik LED możemy oczywiście wyłączyć, możemy oczywiście włączyć, czyli cały czas dioda, która znajduje się na gniazdku bezpośrednio, informuje nas, gdzie jest dokładnie urządzenie, ponieważ w nocy może być to naprawdę przydatne, a tym bardziej jeżeli wykorzystujemy na przykład jakąś zabawkę, którą mamy podłączoną do prądu dla dzieci. Zobaczcie, zabezpieczenie przed dziećmi, włącz urządzenie lub naciśnij przycisk 4 razy, a następnie będzie można sterować lokalnie. Podłączmy sobie może teraz urządzenie. Klikamy elektryczne. Suszarka jest podłączona. Ustawiam na maksymalne grzanie i maksymalną moc. Uwaga!
Teraz mamy ustawienia maksymalne na najzimniejsze powietrze. Teraz mamy suszarkę wyłączoną. Ustawione jest maksymalne zimne i pierwszy bieg. Zobaczcie, tyle pobiera suszarka. Na pewno słyszycie ją doskonale. Teraz drugi bieg.
Pierwsze grzanie. Zaraz się coś powinno zmienić jeszcze. Albo i nie. I drugie grzanie. Od razu wskakuje na około 1300. Scenariusze, na przykład, że możesz ustawić, aby po wyjściu z domu gniazdko wyłączyło światło lub sprzęt zaburzający impresję obecności w domu. Dyskretna lampka, która znajduje się gdzie? Tutaj. Sygnalizuje stan aktywności, a to urządzenie jest mega estetyczne. Minimalistyczny design pasuje naprawdę do każdego wnętrza. No jest po prostu ładne. Integracja głosowa. Obsługa Google Assistant i Amazon Alexa, dzięki czemu można głosowo sterować urządzenia, na przykład Alexa, turn off light. Na przykład.
Zostaw komentarz pod tym filmem.
Szkoda, że nie wspiera Apple HomeKit, a jest to kluczowe dla osób korzystających właśnie z tego systemu. No ale nie czarujmy się, za około stówkę nie możemy mieć wszystkiego. Jakie są mocne strony? Monitorowanie zużycia energii w czasie rzeczywistym, które idealnie optymalizuje rachunki domowe, bo mamy pełną kontrolę. Atrakcyjna cena, no bo kosztuje on stówkę. I co najważniejsze, to możliwość zdalnego wyłączenia. Panie i panowie, tak, to solidne urządzenie za naprawdę niedużą kasę, a macie święty spokój, więc takie przynajmniej jedno gniazdko powinien mieć każdy.
Hej, zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco.
Jakie są plusy tego urządzenia? Plusem tego urządzenia jest to, że podczas długotrwałego używania, pod naprawdę dużym obciążeniem, jak na przykład suszarka, którą ja sam osobiście posiadam, zresztą widzieliście na początku, ona jest o mocy 2000, tak, 2000 W. Po około 45 minutach ustawiona suszarka była na maksa, czyli maksymalne grzanie i największy podmuch. Po 45 minutach to urządzenie było w dalszym ciągu zimne. Więc tutaj nie ma mowy o tym, aby takie gniazdko miało jakiś problem. A to, jak wiemy, jest między innymi najważniejsze. To byłoby na tyle. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, przycisku subskrybuj i jeżeli wy, panowie, albo wy, panie, chcecie mieć święty spokój, to wierzcie mi, Omajin by netatmo Smart Plug jest obowiązkowy w każdym mieszkaniu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!